Hejka, witajcie na kanale! Dzisiaj trochę przeniesiemy się w czasie, czyli czas na taki szybki powrót do dzieciństwa. Bajki Disneya oglądało chyba każde dziecko. Może macie nawet swoją ulubioną, co? Dawajcie znać koniecznie w komentarzach, jestem strasznie ciekawa, także piszcie na dole, jaka jest wasza ulubiona bajka Disneya, albo po prostu jakaś bohaterka czy bohater z tej serii. No ja Wam się trochę przyznam, że ja zawsze jakoś miałam słabość do Małej Syrenki i to się raczej nie zmieniło, także jakbym miała wybierać, to to byłaby moja ulubiona bajka. Okej, ale do rzeczy. Kreowane przez Disneya wzorce piękna, no jak wiadomo, zostawiają ślad w wielu głowach małych dziewczynek i nie tylko. Dlatego ciężko się dziwić, gdy nawet po latach niektóre z nich decydują upodobnić się do swoich ukochanych bohaterek z bajek. Pogoń za tym marzeniem czasem serio nie ma granic. I właśnie dzisiaj poznacie kilka dziewczyn, kilka kobiet, które spełniły to marzenie i którym udało się upodobnić do swoich ulubionych bohaterek z bajek Disneya. Numer jeden to Mermaid Kelly, czyli dziewczyna z obsesją na punkcie Disneya, no tego się mogliście już domyślać, która zawsze marzyła o zostaniu profesjonalną syrenką. Czyli nie trzeba daleko szukać, wiadomo, że jej ulubioną bohaterką była właśnie Arielka. Postanowiła ona urzeczywistnić swoje marzenie, no i tym sposobem nadal inspiruje ludzi na całym świecie, aby nigdy nie rezygnowali z marzeń. Na pewno jesteście ciekawi, jaki jest mniej więcej koszt takiej przemiany w syrenkę. Otóż ogon kosztował około trzech tysięcy dolarów, plus jeszcze jakieś dodatkowe akcesoria, które kosztowały pięćset dolarów, więc już robi się z tego jakaś niezła sumka. Na szczęście to jej marzenie udało się również w pewien sposób też przekształcić w pracę, dlatego prawdziwa syrena Kelly pływa teraz wśród koralowców i skał, robi im oczywiście zdjęcia specjalnym aparatem, no i przesyła te zdjęcia na kanał YouTube. No ale nie tylko, bo może je udostępniać właściwie wszędzie, czy na Instagramie, czy na Facebooku, przez co zyskuje jeszcze większą sławę. No dobra, Arielkę już poznaliście, to może czas teraz przedstawić dobrze znaną wszystkim Elsę z Krainy Lodu. Co wy na to? Każdy, kto oglądał Frozen, niech daje łapkę w górę, także dawajcie znać, czy oglądaliście. Bo właśnie wiele małych dziewczynek marzy o zostaniu Elsą. Jest to chyba w tej chwili najsłynniejsza księżniczka Disneya. I dla Anny Faith stało się to wszystko rzeczywistością. Dlaczego? Bo w dwa tysiące czternastym roku, kiedy Faith miała osiemnaście lat, jej życie zmieniło się, gdy zrobiła sobie zdjęcie obok wycinka Elsy z Krainy Lodu, no i opublikowała je na Instagramie. Tyle, że nikt się nie spodziewał, że to zdjęcie zrobi taką karierę w sieci, bo praktycznie zaraz po jego publikacji nastąpiło jakieś szaleństwo, bo jej zdjęcie w krótkim czasie zdobyło ponad trzydzieści pięć tysięcy polubień.
I Faith nie jest jedyną osobą w swojej rodzinie, która przypomina postać z Krainy Lodu, bo jej siostra Lexi została porównana do Anny z filmu, więc prawdziwe siostry rzeczywiście były praktycznie kropka w kropkę jak dwie siostry z filmu Disneya, czyli jak Anna i Elsa. Obie dziewczyny są wielkimi fankami tego filmu i uważają, że to jest po prostu jakieś szaleństwo, że akurat one dwie są serio tak podobne do bohaterek z Frozen. To nie koniec tych podobieństw, jedziemy dalej, teraz już do trzeciej dziewczyny, którą Wam zaraz pokażę, a wygląda ona dokładnie jak Mulan. Zresztą spójrzcie sami. Jej zdjęcia wywołały wielką burzę w sieci, dlatego że ci wszyscy fani, obserwatorzy stwierdzili, że dziewczyna niekoniecznie wygląda nawet jak sama Mulan, e, którą na pewno kojarzycie z filmów, gdzie ona się raczej kojarzy z dziewczyną przede wszystkim waleczną, odważną, taką, która wszystko zrobi dla swojej rodziny, jest w stanie naprawdę bardzo wiele poświęcić. To tutaj coraz więcej osób stwierdziło, że jest też podobieństwo do Vaiany, gdzie powiedziałabym, że te księżniczki, nawet może nie do końca księżniczki, ale przede wszystkim bohaterki z filmów Disneya, no jednak em, nie mają ze sobą zbyt wiele wspólnego, no bo Vaiana z kolei mieszkała na rajskiej wyspie, em, uczyła się żeglować, jej życie raczej sprowadzało się do wody, do plaży, do takiego trochę rajskiego życia. Natomiast sama Mulan, no przede wszystkim znalazła swoje miejsce na polu walki. E, dlatego tutaj pojawiły się właśnie e, różne propozycje, że jako jedna i jako druga bohaterka e, mogłaby bardzo dobrze pasować, ale zresztą ocencie sami, do kogo waszym zdaniem jest bardziej podobna. Czy do Mulan, czy do Vaiany. To czas na numer cztery. Czy jest tu ktoś, kto najbardziej lubił Pocahontas? Pamiętacie ją jeszcze w ogóle? Jak się okazuje, prawdziwa Pocahontas serio istnieje. A dało się to odkryć właściwie trochę przez przypadek, bo pewien fotograf stwierdził, że zrobi taką serię portretów przedstawiających prawdziwe księżniczki Disneya. No i właśnie poszukując odpowiedniej kandydatki, która byłaby najbardziej podobna do Pocahontas, natrafił na filipińską modelkę Sherry Lansang z Kalifornii, aby to ona właśnie mogła zostać Pocahontas na czas zdjęć. I pomimo różnic etnicznych, podobieństwo Sherry do tej księżniczki Disneya jest niesamowite. Poza samymi włosami, makijażem i kostiumem, Sherry nie wygląda tak samo jak Pocahontas, ale podczas tej sesji zdjęciowej z łatwością mogłaby zostać prawdziwą bliźniaczką księżniczki. Ja jak pierwszy raz zobaczyłam to zdjęcie portretowe, znałam je już wcześniej gdzieś z sieci, ale jak je zobaczyłam, to naprawdę kropka w kropkę wykapana Pocahontas, także rzeczywiście mogłyby być bliźniaczkami. A co o samej Sherry?
Obecnie pracuje głównie jako modelka, ale to nie koniec, bo również jest zarejestrowaną pielęgniarką. Jednak po sukcesie w modelowaniu przeszła do pracy jako gospodarz V I P w klubie w hotelu w Las Vegas. Ten sam fotograf znalazł również prawdziwą roszpunkę, więc to nie koniec. I dziewczyna, którą znalazł, rzeczywiście po prostu bardzo, ale to bardzo przypomina roszpunkę z filmu Disneya. Sami przyznajcie, że ze swoimi zielonymi oczami i długimi blond włosami jest uderzająco podobna do roszpunki. Na pewno zastanawiacie się, gdzie takiemu fotografowi udało się odnaleźć dziewczyny, które tak bardzo przypominają właśnie bohaterki z Disneya. Akurat jeśli chodzi o roszpunkę, to została ona znaleziona w Disneylandzie, bo jak się okazuje, właśnie tą postać tam gra, ma tam też swój profesjonalny taki zawodowy kostium. Niestety on nie mógł zostać wykorzystany do sesji, także całą sukienkę miała przygotowaną właściwie od zera, specjalnie aby wykonać te zdjęcia. A co z włosami? Otóż włosów no niestety nie ma też naturalnie takich długich, ale na szczęście udało się je przygotować, także na zdjęciu wygląda jak prawdziwa roszpunka z filmu. A na sam koniec zostawiłam dziewczynę, która właściwie to mogłaby się w każdej chwili zamienić w dowolną księżniczkę Disneya. Jest to pewna Amerykanka, która chciała wyglądać dokładnie jak księżniczki z bajek Disneya. No i na swoją metamorfozę wydała aż czternaście tysięcy dolarów, także tutaj już ta suma jest imponująca. Można jej to jednak wybaczyć, bo teraz jako Elza z Krainy Lodu lub Merida Waleczna odwiedza dziecięce szpitale. Jest to dwudziestopięciolatka, dodatkowo wiadomo, ogromna fanka wszystkich bajek Disneya, która upodabnia się do swoich ukochanych bohaterek. I oprócz zamiany w Meridę Waleczną czy Elzę, zamienia się też w Kopciuszka, a także w Królewnę Śnieżkę i inne bohaterki z bajek. Bardzo często bierze udział również w eventach organizowanych dla dzieci, w różnych festynach. Dzięki swojej pasji sprawia radość naprawdę wielu osobom. Odwiedzając szpitale, na pewno nie jeden się uśmiechnie, kiedy zobaczy swoją ulubioną bohaterkę z bajki na żywo. I co Wy na to? Jak Wam się podobają dziewczyny, które rzeczywiście wyglądają praktycznie identycznie jak księżniczki z filmów z bajek Disneya? Dawajcie znać koniecznie w komentarzach, czy Waszym zdaniem serio są tak podobne, czy może Wy sami znacie kogoś, kto jest prawie w stu procentach podobny do jakiejś postaci z bajki czy z filmu. Dawajcie znać koniecznie w komentarzach. Jak odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia. Cześć!